Cześć kochani, witam Was w trzecim filmie z serii w trzy minuty o wakacjach od składek ZUS. W ostatnich dwóch filmach opowiadałem o tym, kto może skorzystać ze zwolnienia, a co do zasady są to osoby prowadzące jednoosobowe działalności gospodarcze i wspólnicy spółek cywilnych oraz o tym, jakie składki objęte są zwolnieniem. Dla przypomnienia, są to składki, które obowiązkowo sami za siebie płacimy na ubezpieczenia społeczne. W dzisiejszym filmie chciałbym opowiedzieć o tym, jakie podmioty nie będą mogły liczyć na zwolnienie od składek ZUS, a tych podmiotów jest, moi drodzy, całkiem sporo i e, sytuacja niektórych z nich może być skomplikowana, szczególnie jeżeli prowadzimy działalności gospodarcze y, na różnych podstawach. Przechodząc do rzeczy. Osobami, które na pewno nie będą mogły liczyć na zwolnienie ze składek ZUS, są twórca i artysta. Jest to, jest to również osoba prowadząca działalność gospodarczą w zakresie wolnego zawodu w rozumieniu odpowiednich przepisów podatkowych. Ze zwolnienia nie będzie mógł również skorzystać wspólnik jednoosobowej spółki z o o i wspólnicy spółek osobowych, czyli spółki jawnej, partnerskiej i komandytowej. Ze zwolnienia nie będzie mógł również skorzystać akcjonariusz prostej spółki akcyjnej, który do spółki wnosi wkład w postaci własnej pracy lub usług. Ze zwolnienia nie skorzysta też komplementariusz w spółce komandytowo-akcyjnej. Z tego zwolnienia nie skorzysta też osoba prowadząca publiczną lub niepubliczną szkołę, inną formę wychowania przedszkolnego lub zespół placówek na podstawie ustawy Prawo oświatowe. Ze zwolnienia nie skorzystają też przedsiębiorcy prowadzący J D G, którzy w ostatnim roku albo w roku złożenia wniosku wykonywali mm, usługi na rzecz byłego pracodawcy, z którym pozostawali w stosunku pracy. Oczywiście dotyczy to takich usług, które wcześniej na rzecz tego pracodawcy wykonywaliśmy na podstawie umowy o pracę. Więc nawet jeżeli formalnie prowadzimy J D G i tylko z tego tytułu podlegamy obowiązkowo składkom na ubezpieczenie społeczne, to i tak na zwolnienie nie będziemy mogli liczyć. Ze zwolnienia oczywiście nie będzie mogła też skorzystać osoba, która korzysta z tak zwanej ulgi na start. No z tej prostej przyczyny, że ona żadnych składek, e, nie opłaca i nie będą mogli też skorzystać przedsiębiorcy, którzy opłacają składki z J D G, ale dobrowolnie. A do takich przedsiębiorców można zaliczyć na przykład osoby, które łączą wykonywanie jednoosobowej działalności gospodarczej z umową o pracę. Co do zasady w takiej sytuacji jest zbieg i z umowy o pracę zawsze podlegamy składkom obowiązkowo, a z J D G możemy dobrowolnie. Jeżeli więc opłacamy sobie te składki na ubezpieczenie społeczne dobrowolnie, by mieć wyższą emeryturę w przyszłości, to ze zwolnienia niestety nie będziemy mogli skorzystać, bo skorzystać mogą tylko te osoby, które z J D G opłacają składki obowiązkowo. I jeżeli mnie dobrze słuchaliście, to wiecie na przykład, że ze zwolnienia nie będą mogli skorzystać wspólnicy spółek jawnych, partnerskich i komandytowych. Takie osoby bardzo często prowadzą, e, działalność gospodarczą, e, również w formie jednoosobowej działalności, obok tego uczestnictwa w spółce. No i co w takiej sytuacji? No w takiej sytuacji, moi mm, drodzy, ponownie mamy do czynienia ze zbiegiem. Tylko tutaj już nie ma jakiegoś jednego tytułu, który decyduje, z którego podlegamy składkom lub nie, tylko tu decyduje ten tytuł, który miał miejsce wcześniej, albo ten, który przedsiębiorca sobie wybrał. Jeżeli więc z tytułu bycia wspólnikiem spółki jawnej podlegacie składkom na ubezpieczenie społeczne obowiązkowo, a z J D G dobrowolnie, czyli opłacacie tam tylko zdrowotną, no to niestety na zwolnienie nie będziecie mogli liczyć. Ale jeżeli sytuacja jest odwrotna, czyli jeżeli z J D G opłacacie składki obowiązkowo, a z tytułu bycia członkiem, y, spółki jawnej, partnerskiej czy komandytowej opłacacie tylko składkę zdrowotną, to na zwolnienie ze składek ZUS, na skorzystanie z wakacji składkowych będziecie, em, będziecie, będziecie mieli prawo do skorzystania z tej, em, preferencji. Więc jest jeszcze trochę czasu, dlatego warto skontaktować się ze swoją księgową i ustalić, z jakiego tytułu obowiązkowo opłacam składki na ubezpieczenie społeczne. Tyle na dzisiaj. Dziś było troszkę dłużej niż trzy minuty, ale trzeba było ten temat omówić wyczerpująco, bo jest on w mojej ocenie dosyć istotny. Jeżeli się Wam podoba, zachęcam do subskrybowania tego kanału, gdzie na bieżąco będziemy właśnie takie tematy prosto, e, omawiali. Jeżeli się podoba, dajcie kciuk w górę. Jeżeli się nie podoba, dajcie w dół, bo to też jest dla mnie ważne, żebym wiedział, czy się podoba i czy to jest sens w ogóle tego robić. W kolejnych filmach, em, opowiemy dalej o tej preferencji, żeby wyczerpująco ten temat omówić, a dalej będziemy kontynuowali naszą pracę i, em, i również w innych seriach omawiali, e, zagwozdki podatkowe, które dla nas prawników są proste, a dla Was niekoniecznie, a mogą Wam ułatwić życie. Tyle na dzisiaj, cześć.